Dlaczego tak trudno zrobić pierwszy krok i podjąć decyzję na zmianę? Dlatego, że wybiegamy w przyszłość. Zaraz w głowie się pojawia, jak znajomi, jak to będzie wyglądało. I nakręcamy swój umysł. Pojawia się lęk, strach przed zmianami. A tu chodzi o to, żeby się skupić na tym pierwszym kroku. I na drugim. Tu i teraz. 24 godziny. Nie wybiegamy w przyszłość. I od razu staje się to prostsze. Dopóki ja chciałem coś zmienić i wybiegałem w przyszłość, martwiłem się o to, jak to będzie wyglądało. Mnóstwo lęków, kupa strachu. Kończyło się zawsze tak samo. Jak się skupiłem na tu i teraz, na 24 godzinach, życie stało się prostsze i łatwiejsze. Zmiany zaczęły następować równo. I cieszyć się zacząłem takimi właśnie miejscami. Tu i teraz. Piękne widoki, przestrzeń. Pamiętaj, nie jesteś sam.